Siemaneczko, z tej strony Anton, witam was bardzo serdecznie. Jest sobota, czas na dłuższy odcinek na serii Felsbrunn. Oczywiście Felsbrunn to duże gospodarstwo, duże pola w sumie, nawet duże pola, duże maszyny, dużo problemów, dużo roboty, na tyle dużo roboty, że widzicie, 8 wieczór prawie, a my jeszcze sobie jeździmy, co prawda na crossplayu, jeździmy sobie z gnojowicą, trzeba tą gnojowicę wywieźć. W dzisiejszym odcinku będziemy mówili o tym, o czym wspomniałem w środę, czyli będę mówił o tym, jak ja widzę Farming Simulator 22 na 5 miesięcy przed wydaniem. Chociaż szczerze mówiąc chciałem się wycofać z tego tematu po przesłuchaniu podcastu wczorajszego, czyli piątkowego, bo ja ten materiał nagrywam wyjątkowo w sobotę, bo się troszeczkę spóźniłem. Tak więc chciałem zmienić, porozmawiać o czymś innym, bo rzeczywiście w piątek ten podcast piątkowy to raz, że był taki dodatkowy. No tutaj panowie musieli bardzo szybko reagować na to, co się zaczęło dziać na YouTubie i generalnie w całej społeczności farmingowej po publikacji CGI. To tam rzeczywiście te teorie, co w tym Farming Simulator 22 będzie, no to rzeczywiście tutaj było już w niektórych przypadkach no niezły odlot był. To nawet zaobserwowałem, no może, znaczy ja się staram jak gdyby panować nad tym i jak gdyby nie pozwalam sobie, żeby mnie powiezło z jakimiś teoriami niesamowitymi i tak dalej. No jest takie niestety ryzyko czasami na tej właśnie serii, na tych długich odcinkach sobotnich, bo tam jeżeli rozmawiasz, jeżeli mówisz przez godzinę, to w pewnym momencie zapominasz o pewnych standardach i powiezie cię tam, powiezie cię. Czy tak wyrażę, Anton, powiezie cię. Ale generalnie ja próbuję to tonować i często właśnie tonuję jak gdyby próbuję to... Wiem, że to nie jest fajne, nie? Żeby tonować, nie? Żeby mówić, nie, nie, trochę przesadzacie, nie? Oczywiście jest bardziej klikalne i bardziej fajne wrzucanie jakichś materiałów, gdzie tam są wymyślane jakieś teorie całkowicie od czapy i tyle, bo to się ogląda. Bo wiadomo, w współczesnym świecie im bardziej coś jest od czapy, tym bardziej jest cool, nie? <laughs> Tak więc nie chodzi nawet o prawdę, czyli to, co może być tak rzetelnie, tylko chodzi o to, żeby było, nie wiem, no... Ja lubię też chodzić do cyrku, bo tam są klauni i na przykład lubię ich oglądać, nie?
Teraz jest akurat ten okres pandemiczny, tak więc no cierpię mocno, bo do cyrku nie mogę chodzić. No i ja rozumiem, że ludzie lubią oglądać coś takiego. Się klika, tak więc jak się klika, no to ludzie robią inni takie materiały, mimo tego, że wiedzą, że trochę przeginają. Ale tutaj bardzo się cieszę, że od razu Giants zareagował w tym dodatkowym, bo to był dodatkowy podcast, bo podcasty wychodzą raz na 2 tygodnie, a tutaj nagle wyskoczył ten podcast. No i tam był rzeczywiście Lars tam, zresztą Lars ze swoich wypowiedziach, czy to na Twitchu, czy w ogóle gdziekolwiek, zawsze tonuje, mocno, mocno tonuje. No i rzeczywiście po tym CGI powiedział, że powiezło was, powiezło was. Nie wiem, gdzie kto widział na tym CGI, że tam jest dziewczynka. No owszem, jest pani, ale tak jak sami panowie <laughs> stwierdzili, ona nie wygląda na dziewczynkę, tak więc w farmingu, przynajmniej teraz, 22, nie będzie można grać postacią dziecka, która miałaby prowadzić maszyny mechaniczne i tak dalej. No to nie, nie, nie. Tak nie będzie, a takie teorie już wyskoczyły. No sam nawet widząc w komentarzach, mimo tego, że ja takich teorii nie głoszę, ale w komentarzach u mnie na kanale Anton Light, ja zrobiłem też moje pierwsze wrażenie i moje pierwsze wrażenie no było zgoła odmienne od większości pierwszych wrażeń, albo nie wiem, których analiz tych CGI, bo ja tam po prostu powiedziałem, a dobra, to jest fajny taki przekaz, nie? Ojciec rozmawia z córką o znojach i o pracy, jaką, albo w sumie to, że to nie jest praca, to jest powołanie. To musisz po prostu do tego dorosnąć, albo po prostu wejść w to na maksa, tak? To nie jest coś takiego, że od tej godziny do tej i tyle, nie? I tam nawet ten czas, co niektórzy mówili, że będziemy w farmingu jedli, to jest pewna przenośnia. Tutaj było takie zderzenie dwóch osób. Ojciec, 5 rano, czy tam nie wiadomo, stoi już w garażu, Kuban z kawą, nie? Już rozmyśla i tak dalej, przygotowuje się do pracy, a tutaj jego córeczka, nie? No z takim podejściem lightowym, wstaje o godzinie 10, paznokcie zrobione, długie, pomalowane, na śniadanko kawałek pizzy, leftover, że się tak wyrażę, czyli została ta pizza nie wiadomo z kiedy. I to jest pewien styl życia, czyli no taki, wiecie, wyluzowany mocno, 10 rano, pyk. Zresztą na tym CGI jest pokazana przemiana tej pani, tak? Ona po pierwszej porażce, kiedy ojciec do niej właśnie mówi, że no, musisz się podnieść, ona zmienia te zasady, swoje życie, przyjmuje te powołanie jak gdyby i Wstaje po pewnym czasie, o której godzinie, o tej samej, <laughs> sorry, co ojciec chyba tam później, być może, jeszcze nie dorosła do takiego poziomu ekstremalnego, ale już zmienia się. Zmienia i targa jakiś tam worek ze zbożem i tak dalej. Tak więc, no to jest bardzo fajna historia tak naprawdę, no ale no, były, to u mnie w komentarzach były na przykład historie. Ja tam na przykład podczas tych moich wrażeń, kiedy była scenka, że zaczynane są winogrona, tam zbierane winogrona i tak powiedziałem, o, wakacje w Europie. Autentycznie u mnie jakaś osoba napisała komentarz, o, wakacje, czy to oznacza, że będzie można się przemieszczać między jedną mapą a drugą i tak dalej? No nie wiem, no to fajny pomysł był, w Pure Farmingu coś takiego było, ale to nie oznacza to. Ja po prostu, ja to zauważyłem, jaka jest potęga, <clears throat> znaczy jaka jest siła, może nie potęga, bez przesady, ale siła takiej sytuacji, kiedy ty coś tam podrzucisz, jakąś tam uwagę, nie? Ja to sobie tak wrzuciłem w ogóle, tylko wiesz, w tym sensie, że a, dobra, ujęcie jest, cięcie jest, wchodzimy w nowe ujęcie, tutaj winogrona i kobieta w gumiakach, ja to jeszcze tak troszeczkę jak gdyby, to miał być taki jak gdyby żarcik, że a, wakacje w Europie, nie? No bo Amerykanie zawsze marzą o tych wakacjach w Europie, a w Stanach mało z kogo stać, żeby zrobić sobie wakacje. Nawet nie finansowo, tylko że oni nie mają tak długich urlopów, żeby po prostu te wakacje spędzić, tak więc oni jeżdżą do Europy często, kiedy jeszcze nie pracują, bo rodzice ich sponsorują. To tak więc to był taki jak gdyby żarcik, ale nie, to w komentarzach już seryjnie i to osoba, która no zareagowała tak, nie? Tam chyba były dwie, albo nie wiem, czy była jeszcze jakaś inna osoba, która tam powiedziała. Była też tam taka sytuacja tam, nie wiem, chyba coś odpisałem, a ktoś tam nie, że on się zgadza, że tak może być. No tak może być, ale nie musi, to CGI o tym nie mówi. Nie mówi, że będziemy przemieszczać się między mapami. Owszem, to co Lars mówił, że dotychczas była taka tradycja, że te CGI to miały być takie pokazy tego, co będzie, ale one były też krótsze i one nie były aż takie fajne jak ten. Nie były takie fajne. Tutaj była historia, od razu była widać dwie osoby, to już jest, to znaczy dwie osoby. Tutaj właśnie ta narracja była, jak gdyby ten przekaz. Tak więc zresztą bardzo mi się podoba ten CGI. Bardzo mi się podobał. No jedyna rzecz, jaka na pewno pojawi się w FS22, którą widzimy na CGI, no to maszyny. Zresztą to też było podkreślone. No i uprawy. To w sumie Do tego się sprowadzało. Mogą być jakieś inne rzeczy, które tam były, ale też na przykład o tym GPS-ie ja też kiedyś rzuciłem taką rzecz, to już też zostało podchwycone. No mam nadzieję, że to jest na tyle serio, że może być GPS wbudowany, bo rzeczywiście na screenie wcześniej widziałem, kiedy było tam, jest taki jeden wcześniejszy screen, już nie pamiętam, co to za sprzęt, tam jest kultywatorowanie, czy tam talerzowanie i to tak wygląda, jakby ta talerzówka jeździła sobie na GPS-ie, bo ona takie paski. Tutaj też mamy ten strip till amerykański po śniegu robiony i też jest właśnie taka sytuacja, no dobra, może ten GPS będzie, ale to też nie oznacza, że będzie rolnictwo precyzyjne od razu w FS22, co to może być nawet problemem, ponieważ to jest osobny projekt finansowany przez Unię Europejską, więc to trochę inaczej. Może być funkcjonować jako DLC, powiedzmy, ale takie bezpłatne, wiadomo, że one będzie częścią jak gdyby tego farminga, tak więc farming się dostosowuje troszeczkę do tego DLC i on sam wrzuci sobie tego GPS-a, jeżeli rolnictwo precyzyjne nie chce sobie na przykład, albo nie jest jakieś by ważne, żeby tam było to wrzucone, tak więc no nie wiem, to są też takie, ale w każdym razie no mój apel, no to czy ja nie będę apelował, no bo powiem wam, że no apelowanie no to jest słaba rzecz, to na YouTubie nie działa. Apelowanie do rozsądku, nie, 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 to ani oglądających, ani robiących materiały, to nie, nie. To nie działa w ogóle. Jak gdyby Giants wyszedł, wyprzedził pewne rzeczy, które mogą się zdarzyć w przyszłości. Otóż, jak ja to widzę. A i w sumie to się pokrywa jak gdyby z tematem dotyczącym dzisiejszego materiału. A mianowicie ten hype, ja sobie przyspieszę ten czas. Ten hype, który tutaj wyskoczył, mógłby spowodować, że właśnie to, jak my widzimy ten Farming Simulator 22, ale nie z perspektywy Giants, tylko z perspektywy YouTube'a i ludzi, którzy kreują albo wymyślają takie rzeczy, jak to później w zderzeniu z rzeczywistością mogłoby rykoszetem trafić właśnie w dewelopera, wydawcę. Dlatego oni od razu mówią, hej, my czegoś takiego nie mówimy, hej, to nie jest nasza tak nie będzie, to ktoś powiedział, nie? Żeby później nie było czegoś takiego, że jak będzie Farming Simulator 22 i nie będzie można na przykład jeść w tym farmingu, nie będzie można zagrać dziewczynką, nie będzie można naprawiać jakichś maszyn i tam rzeczy, nie będą się maszyny psuły tak, że będą pogięte i tak dalej, nie będzie nie wiem, przemieszczania się między mapami, nie będzie czegoś tam, czegoś tam, czegoś tam, czegoś tam, co nigdy nie było powiedziane, że będzie, a tylko ktoś o tym powiedział, albo nawet tak jak w moim przypadku, ja to chlapnąłem, tak, to nie było w ogóle, ja nie chciałem powiedzieć, że to będzie. To tak sobie no rzuciłem po prostu, ej, wakacje w Stanach, nie? W Europie, dla obywateli Stanów Zjednoczonych, nie? To jest rarytas, tak, nie? A tutaj, wiecie, nie? Chociaż tak naprawdę te ujęcie niekoniecznie musiało być z europejskiej mapy, przecież w Stanach Zjednoczonych uprawiane są winogrona również, tak? I tak dalej. Tak więc chodzi o to, że Giants już mówi w tym momencie, nie, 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 my nie będziemy odpowiadali za to. My mówimy wam w tym momencie na 5 miesięcy przed premierą. Żeby nie było później, że w dniu premiery, czy tam kilka dni po premierze będzie wielkie larum, bo nie można dzieckiem, jeszcze dziewczynką małą sobie pograć, tak? Mała dziewczynka nie może prowadzić pojazdów ciężkich, tak? I tak dalej. Nie, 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 no to jak to jest? Przecież Farming obiecał, nie? Tak naprawdę Farming tego nie obiecał. Farming pokazał pewną historię, gdzie był ojciec, córka, ale ta córka nie była mała nawet. To jest dojrzała, znaczy nie dojrzała, no dobra, to jest osoba na tyle dojrzała, że może prowadzić pojazdy mechaniczne, tak? W Stanach Zjednoczonych jeszcze. No dobra, no to są młode też osoby, tak? Ale to nie są dzieci, to nie są dzieci, żeby było, żeby od razu uciąć ten temat, tak więc no nie będę apelował, jak gdyby w tym sensie, no bo to nie jest moja, ja tylko przekazuję to, tylko przekazuję zresztą w omówieniu, swoim omówieniu, ja w ogóle nie wymyślałem tam jakichś rzeczy, trochę się teraz usprawiedliwiam, ja tam po prostu powiedziałem, zresztą możecie obejrzeć, link będzie w opisie i w ogóle w prawym górnym rogu. Tam mówiłem o tym, że jest to przekaz. Moim zdaniem jest to przekaz, bardzo fajna historyjka i tyle. Tam chyba wspomniałem tylko o tym GPS-ie, że może to być. I chyba nic więcej tam jakichś dziwnych rzeczy nie mówiłem. Zresztą ja jestem dosyć powściągliwy, ja to muszę jednak... Bo już kilka razy w życiu dostałem po tyłku, bo powiedziałem coś, że będzie, nawet czy to w pracy, czy gdzieś tam, komuś coś obiecałem, a później nie byłem w stanie dotrzymać tego. No bo nieraz nie jesteś w stanie dotrzymać tego. Czasami masz po prostu dobre chęci i powiesz, dobra, zrobię to. Tak samo jak Cyberpunk. Oni, znaczy, czy oni chcieli to zrobić zapewne, ale no nie wyszło, no nie wyszło i jeszcze do dzisiaj nie wychodzi. <laughs> Tak więc, co jak co, no jeżeli chodzi o Giants, to oni już się ubezpieczyli w tym momencie, bo oni to wszystko mają ogarnięte na trochę wyższym poziomie jeszcze. Tak więc taki, no czy nie mój, ale nie mój apel, tylko taki wstępniak. Nie wiem, jak wy to widzicie.